Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone. W klimacie burzowym dzisiaj, mimo że w CraftCade nam tu pięknie słoneczko sobie świeci, to za oknem mi burza szaleje. <laughs> Eee, Ale fajnie, bo się troszkę ochłodziło, troszkę pada, jeszcze troszkę mi przez okno pada, ale spoko, easy, grunt, że jest chłodno. W ogóle patrzcie, co, co, co nadrobiłem ostatnio, nie? Eee... O! <laughs> Mam nadzieję, że nie przerwę nagrania. E, tak, e, od tego pana, tradera, można sobie kupić główkę, tylko coś się pobukowało, na razie same główki papiera są. E, także mamy ich dwie. E, druga oczywiście jest już w fajnej koncepcji zrobiona, chociaż pewnie będzie gdzieś w przyszłości przerobiona. Oczywiście potem główka tradera mi wypadła i główka lamy. E, tak się udało, że w sumie już dwóch traderów miałem e, i mam dwie różne lamy. Mam kremową i tą zwykłą. E, a druga główka e, papiera już jest w koncepcji tutaj. Ktoś wyjdzie z netheru, to będzie ostrzeżony, <laughs> że z wróżkami lepiej nie zadzierać. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj bardziej o wróżkowym zamku, bo też się troszkę zmieniło. Jak widzicie, troszkę takie bardziej świńskie wejście mam tutaj w zamku. I tak, dzisiaj na razie nagrywam sam. Mitorek widzę awczy, młoteczka coś tam, coś tam działa, ale akurat w sumie sam się miałem zająć tym zamkiem, więc się na razie sam zajmuję. Dzisiaj wyjątkowo sam będę, ale jest w koło, że tak powiem, pierwszy poziom jest zrobiony. Jest w koło objechane, już wszystko jest porobione tak jak trzeba. Została tam jeszcze góra. No i, i, i powoli środek się robi, nie? Powoli się robi środek. Tutaj na razie nie zabudowywałem, bo być może tam będzie jakaś inna podłoga albo coś, jeszcze nie wiem. Eee, dlatego tego na razie nie chcę tam zabudowywać. I tu ewentualnie ściany może jeszcze zabuduję, ale nie wiem, to, to się okaże. To się okaże. Eee, a na pewno będę chciał zrobić te ściany tutaj, tak? Na taki styl jak tutaj są. Ja sobie pójdę po jakieś materiały, bo troszkę tam już naścinałem tego. Eee... A, jeszcze zapomniałem o jednej ważnej rzeczy, bo nie każdy był na live'ie. I oczywiście jak ktoś nie był, to polecam wybrać się na zapis live'a sobotniego, gdyż mamy kolejną prowincję i mamy kolejny artefakt, zabójczą ramkę. Na razie sobie wiszą tutaj tak, w ogóle to jest, czekajcie, ja wam go pokażę tak w pełnej okazałości, żebym tylko nie zepsuł. Zabójcza ramka, czyli cichy zabójca komputerów. To jest nawiązanie do drugiego sezonu, gdzie ramki na mocno lagowały i w ogóle. Tutaj też się troszkę już ta wioska pozmieniała od ostatniego odcinka. Eee, Bo chyba nie było tego młyna na ostatnim odcinku. Już tutaj mu też ja zrobiła młyn. Zrobiła dom rybaka. Domek Mitorka został przerobiony na sierociniec. <laughs> Tutaj jeszcze jakaś taka zagroda dla zwierzątek powstała. Także ogólnie wioska ma się coraz lepiej. Tam też coś powstało, ale to tak tylko wam szybkim tym pokażę. <laughs> No to Mitorek budował, nie wiem, czy on chce to pokazywać, czy nie. Dlatego no, jakoś tam tego wam mocno nie pokażę. I słuchajcie, yy, który teren teraz mamy? Ile mamy terenu? Ja myślę, że postaram się tutaj wrzucić w tym momencie, yy, chyba w tym momencie powinniście widzieć, jak, jaki teraz duży teren przyjęliśmy, jaką prowincję, gdzie mamy, gdzie mamy stolicę. Tutaj to, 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 to niebieskie. Yy, yy, proszę, co ja gadam, jakie niebieskie, różowe, Coolphone. Chcesz drużynę zdradzić. No, yy, <laughs> to różowe tutaj yy, to macie yy, naszą stolicę, która jest oznaczona tutaj, widzicie, na, zresztą mamy ją tutaj na mapie, yy, tę stolicę, yy, którą wam pokazywałem, tymi, tymi słupkami od, odgrodzona. A ten teren, taki duży, to jest nasza nowa prowincja. Jest olbrzymi teren. Olbrzymi i do tego jest pełen różnego rodzaju drzew. Mamy tutaj brzozy, mamy tutaj dęby, mamy tutaj świerki w ilościach niesamowitych, także no teraz mamy co zagospodarowywać. Mamy, mamy teren do budowania. No, yy, a dobra, ja się teraz biorę za, za robienie tych ścian. Chociaż kawałek. Także dużo świerku potrzebuję. Myślę, że taki, taki, zacząłem tak właśnie tak sobie, to tak można powiedzieć, wstępnie projektować, jak to ma wyglądać. I myślę, że to wyszło um, całkiem nie najgorzej. No wiem, nie różowe, to, to nie jest to, nie jest to różowe. Nie jest powiedziane, że tutaj jakieś wstawki nie będą jeszcze gdzieś różowe, ale to się okaże, na razie sobie chcę takie, same takie ściany zrobić. W sumie ten dom tu mi jest niepotrzebny, tu już zrobię, jak już wszystko robię ze świerku. To już to walnę ze świerku, tylko teraz żebym dobrą wysokość walnął. Mm, kurczę, ja bym się może tam przeszedł. To bym z tej strony miał lepszy podgląd. To ma iść dotąd. Jak się nie mylę. Tu już ma być... Yy, już nie, tutaj chyba jeszcze to miało być pod, pod ten.
Pod, yy, pod ten dolny poziom, ale, ale. Także ja tu się biorę za te ściany. Postaram się to, yy, kurczę, w miarę sprawnie ogarnąć. Nie wiem, czy mi się ta sztuka uda. <laughs> e, a jak się ogarnę, to, to się widzimy za chwilkę. Niestety jeszcze replay moda sobie nie ogarnąłem. Jest już. Mam go, tylko że go muszę jakoś odpowiednio skonfigurować i... Bo nie działa z Forge'em, tylko z Fabrikiem, bo ja Fabrika nie umiem. I tak wiecie, no i taka sytuacja, chemia, hemoglobina. Wiecie, o co chodzi. Dobra, bo ja znowu szpitolę od rzeczy, także yy, cięcie! No i w sumie yy, pierwsza część jest zrobiona. Myślę, że wygląda to nawet całkiem nie najgorzej. Przynajmniej tak mi się widzi. Ja mam swoje widzimisię, wy się nie znacie, ja wiem najsuper. No nie, najsuper to wiem młoteczka. <laughs> To ja wiem najlepiej. E, jest dobrze. Jest dobrze. E, I to jest tylko, tylko fragment. Tutaj gdzieś w ogóle jeszcze yy, chodzi nasza, nasz piąty członek yy, fruszkowej ekipy, Fruszka Świntuszka. <laughs> Zadomowiła się tutaj, odkąd zacząłem sobie budować ten zamek, cały czas sobie, tu sobie tutaj siedzi. Yy, dobra, teraz yy, muszę przejść do etapu drugiego. Etap drugi będzie polegał na tym, że to sobie wylezę do góry. Se wylezę do góry, se. Dobra. Se wylazłem. E, I teraz trochę zmiana materiałów na ciemny dąb. I tutaj. O, za nisko. E, tutaj. <laughs> E, tutaj będzie taki balkonik i on ma iść dotąd. Tak. I tutaj będzie drugie piętro, takie trochę węższe. Tutaj oczywiście te baszty będą w środku oczywiście dokończone, nie? Żeby, żeby nie było, nie? Yy, Tutaj muszę teraz taki, taki balkonik zbudować. W sumie może ja go zacznę z tej strony, bo jakoś tak wyszło, że oczywiście jest standardowo Coolphone mega przygotowany, czyli wcale nie mam materiałów. To jest to? Dobra, to jest to. Nie mam po prostu ciemnodębowego drewna, będę musiał sobie się wybrać, pościnać troszkę. Ale chciałbym to zacząć, więc zacznę tutaj sobie z tej strony. A trochę mi tej desek tutaj w koło pójdzie. Myślę, że tutaj ciem... Mam nadzieję, że tu się będzie ciemny dąb komponował fajnie. Yy, oczywiście to później, to jest, yy, można powiedzieć, taki wstępny szkielet, bym powiedział bardziej. Yy, Gdyż, gdyż yy, tutaj z pewnością będą jakieś różowe wstawki, no bo to, to, to nie może być inaczej, żeby tu nie było tak ponuro. Yy, tylko żeby tutaj yy, tak, tak wróżkowo było, no wróżkowo. Yy, także to z pewnością jakieś, jakieś jaśniejsze akcenty tutaj trafią. Proszę mi tu tak nie rozświetlać, jeśli mi skończyły ciemnodębowe właśnie te. E, dobra, mam pniaczuszków trochę, więc no, mam nadzieję, że mi tych desek tutaj wystarczy. E, I chcę tutaj zrobić... Co tutaj chcę zrobić? E, to, co tutaj chcę zrobić, to myślę, że najlepiej będzie, jak ja w tym momencie znowu zrobię tutaj cięcie. Takie brzydkie, chamskie cięcie. I... I nie wiem, dokąd to miało być. I po prostu jak zrobię, to wam pokażę, co tu chciałem <laughs> zrobić, nie? To nie, to, to nie tak... <gasps> O! To nie tak, że ja nie wiem, czy coś, nie? To żeby nie było, nie? No, ale, ale... Ale Coolphone jest leniwy i nie ogarnął sobie replay moda. Ale kiedyś sobie ogarnę. Bo ja, wierzcie mi, ja naprawdę sobie kiedyś ogarnę. To, to jest więcej jak pewne. Dźwigaj dupę. Jest, doleciałem. No, także, także ja tu robię takie małe ciach i, i widzimy się, jak, jak chociaż tę stronę balkoniku skończę. Proszę mi tu nie padać do środka. Co za deszcz uparty, no. Tadam! Balkonik gotowy. E, tak, to będzie balkonik. <laughs> Po to mi właśnie była ta zabudowa. Tylko teraz jeszcze by mi tu pasowało jakieś yy, sprytne schody zrobić. I teraz myślę, jak tu zrobić w ogóle. Mm, ale jakąś tam koncepcję mam, powiedzmy, żeby to było... A jak tu będzie schodek, czyli tu. Eee, ile to się muszę teraz obniżyć, żeby to wyszło dobrze. A nie tak. Dobrze, tak. Ile tam jest? Powiedzmy, tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I myślę, że tak, że na tej wysokości bym sobie zrobił podest. Zrobiłbym sobie podest, tylko teraz pytanie, jakie te schody szerokie w ogóle będę robił. Eee, w ogóle to mam schody? Mam schody. Ja nie wierzę, sobie wziąłem schody, nie? To co to się stanęło się? Myślę, że tak na trzy, nawet cztery bym sobie pozwolił te schody zrobić. Eee, tylko że nie umiem schody. Potem to od dołu trzeba będzie też zaschodkować. Więc na cztery myślę, że te schody będą git. Tak przynajmniej mi się wydaje.
Yy, tak. I jeszcze tutaj ten poziom. No, tak, dobrze. I cztery. I teraz tutaj faktycznie ten podest. Na cztery, na cztery. No, myślę, że to wyjdzie, wyjdzie tak jak chciałem. Dobrze. I teraz tak, teraz y, tutaj jeszcze pójdą schody. W taki sposób. Powiedzcie, że, że to jest dobra koncepcja. Nie, nie, nie piszcie mi, że to, że kurwa, ty nie umiesz budować. Ja to wiem, że nie umiem budować. No weźcie tam coś pościemniajcie, że jednak umiem, że to fajne ci wyszło, Coolphone. Normalnie mistrz budowania jesteś, jesteś prawie tak dobry jak młoteczka. A nie piszcie, nie piszcie jak jest naprawdę. Ja wiem jak jest naprawdę. <clears throat> Ta. <laughs> Ej, te schody będą dobre. Mi się podobają, one będą dobre. Dzień dobry, panie Mitorek. Dobry pan... Co to? Mitorek! Normalnie nie mam pytań, no. <laughs> A ja rozumiem, że jest burza, ale nie musisz mi dorabiać efektów specjalnych, co? No i co, co teraz z tą dziurą? Zatkałbyś ją chociaż, co? No. Teraz tu się creeper zmieści. I się coś zrespi. <laughs> No, no, ale creepera nie zatkało, on się odetkał wręcz. <laughs> Się kuźwa drzwi zamyka. Tak, zdziwiony, że creeper mu wbił, no. Co za, co za mitorek. Oczywiście pozdrawiam mitorka, jak najbardziej. Dobra, ja teraz muszę drugie schodki sobie ogarnąć i, i one były, czekajcie, tu wychodzą na równo z tym. Olać, olać to, co zrobił mitorek. Skupmy się na budowaniu. Tu, dupa, nie tu, tu. To jest to? Oczywiście, że nie! Tu. Raz, dwa, trzy, cztery. Ciebie to od razu postawię tak. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. Prawie jak nauka tańca, nie? <laughs> I raz, i dwa, trzy, i cztery. Naprawione. No i świetnie. To jeszcze zamaluj to na zielono. <laughs> Niestety Mitorka nie ma tutaj na kanale. Nie wiem dlaczego go nie ma na kanale, no ale dobra. Mm. No tak sobie mówiłem, że będę coś nagrywał, ale... Ale... Eee, to tak no.
Zdziwiony teraz jest, co się dzieje. Dobra, tutaj cyk, tutaj cyk. Tutaj cyk, tutaj cyk. I teraz by mi się przydały deszczki. Ach, ogólnie właśnie. I, i wypatrujcie w najbliższym czasie live'a z całej ekipy CraftCade dwunastogodzinnego. Bo w sumie nie wiem, czy jeszcze, bo tak jeszcze nie do końca yy, mamy ustalone, czy to będzie w tę sobotę już, czy w kolejną sobotę, trzeciego sierpnia. Yy, będzie yy, prawdopodobnie dwunastogodzinny live yy, ekipy CraftCade, yy, w którym to między innymi wybierzemy się na Smoczysława do Endu. Myślę, że już wszystkie teamy będą na tyle uzbrojone, że, że każdy będzie tam mógł jakoś się na tego smoka wybrać. I żeby w końcu tego Smoczysława ogarnąć i żeby w końcu yy, zrobić ekspiarkę w Endzie, taką jak należy. Także to myślę, że to wszystko się będzie działo na dwunastogodzinnym live'ie, <clears throat> na którego zapraszam. Kto o której będzie miał, nie wiem, nie pytajcie. Nie mam pojęcia. Eee, ale no, no, warto zajrzeć, warto i wypatrywać po wszelkich kanałach. Tak samo na Discorda zapraszam oczywiście, którego, do którego link macie w opisie. Eee, gdyż tam prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie rozpisane, kto kiedy ma jakiego live'a, o której godzinie i tak dalej. Także możecie tam wbić i śledzić i być, że tak powiem, na bieżąco, jeśli o to chodzi. Ja w ogóle wam polecam na tego Discorda wbić. Tam macie dużo informacji. Yy, prowincje, kto ma, jakie zasady są na serwerze, yy, i, i linki do, do wszystkich członków CraftCade'a i w ogóle różne rzeczy. Yy, Według mnie warto. Według mnie warto tam wbić. No i poza tym jest, jest możliwość skontaktowania się z osobami, które na CraftCade grają. Dobra, może poza Purposem, bo on jest Discordowy. <laughs> Chociaż ostatnio widziałem, coraz częściej zaczyna, także może, może się uda i Purposza przekonać, żeby siedział więcej na Discordzie. No ale na pewno możecie spotkać cesarzową młoteczkę. A to już, to wiecie, to tam Purposz to, to jest pikuś przy niej, nie? <laughs> Taki pachoł, jak to, jak to młoteczka mówi. Dobra, te schody bym miał skończone. Jeszcze potrzebuję tutaj to wszystko zabalkonować. Aha, tam jeszcze nie dokończyłem tych schodków. Yy, To dobra, to nie no dobra, dokończę od razu, bo potem yy, potem zapomnę.
Także to, to, to trzeba dokończyć. Tyk, tyk, tyk. I ten tutaj mam, dobra. Give me the schodki. I pewnie mi braknie tam jednego albo dwóch, jak zwykle, jak znam życie. Łe, nawet nie brakło. To dobrze, to dobrze. No, to jeszcze teraz barierki. Na szybko sobie barierki ogarniemy. Kurczę, tylko nie wiem, czy nie mam przypadkiem gdzieś ciemnodębowych płotków. Yy, tutaj w skrzynce jakiejś to bym wykorzystał, bo tu się tak zbiera, zbiera tych. Tam zawsze komuś zostanie jeden, dwa, pięć i, i potem to się tak odkłada, po potem następny dołoży pięć, yy, a nikt tego nie wykorzystuje. Pff, proszę. <laughs> Od grama tego jest. No, także widzicie, widzicie, tak to właśnie jest. No tutaj ja nawet samo to ogrodzenie robiłem, to narobiłem tego od cholery i, i nie miał tego zużyć nawet, nie? Dobra. No i tutaj hol całkiem fajny wyjdzie. Powiem, że tak zastanawiam się, czy tutaj nie... Tego jeszcze nie przesunę w, do środka bardziej, nie? Żeby to tak trochę ten hol pomniejszyć jeszcze. A powiększy, pomieszczenia, żeby to były większe, bo tutaj ogólnie za tą ścianą, tutaj oczywiście będą różne pomieszczenia, wszystko do tej wysokości, oczywiście takiej wysokości pomieszczenia będą. No, ale tutaj jakieś, jakieś pokoje będziemy mieć, jakieś łaźnie, salony i tym podobne. E, może nawet jakiś magazyn tutaj się zrobi. Co by było niegłupim pomysłem, nie w podziemiach, tylko tutaj na, na, na parterze zrobić magazyn. W sumie tu by nawet można było mm, ogarnąć magazyn jakiś. Miejsca jest na tyle. Zobaczymy. Aranżacja wnętrz jeszcze jest nieprzeplanowana, nie, nieplanowana, nieprzemyślana. E, także jeszcze nie wiem, co tu będzie dokładnie. No a na górze myślę, że tutaj się jakieś takie pokoje sypialne zrobi dla całego teamu. Czy coś. Zastanawiam się, ten płot robić tak, czy go robić tutaj bardziej na... Dobra, zrobię go tak. Barierkę taką tutaj. A tutaj mogę ewentualnie na takiej zasadzie zrobić barierkę, nie? Że taką troszkę wystającą. Myślę, że ona będzie w miarę bezpieczna. Chyba, czy nie? I tu, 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 tu. Jeszcze tu. Pięknie, barierka jest. Teraz lecę w tę stronę. Na razie obecę tym płotkiem w koło. Mhm. Płotkiem, nie pochodniami. Coolphone, weź ty się, człowieku, ogarnij. To tu chyba aż. Tutaj teraz polecimy w tę stronę.
Jeszcze muszę jakiegoś płytkarza zamówić, nie? Żebym tutaj hol wyłożył. <laughs> I teraz tak, tu i tu, i dobra. I lecimy. Kurczę, nie. Dupa. Tutaj nie. Ja to muszę zrobić tu. O! W końcu to miało iść po zewnątrz. Tak. Aha, bo to w ogóle po zewnątrz zrobiłem. Dobra, dobrze, dobrze. Chociaż z drugiej strony to mogłem... Nie, no tak będzie lepiej, mi się wydaje. Tak po zewnątrz, prawda? Dajcie znać w komentarzu, jak wy uważacie, że jest lepiej na zewnątrz, czy lepiej tak jakby tutaj szło, nie? Chociaż mi się wydaje, że na zewnątrz to fajniej będzie. Nie zrobił tych schodów, bo tak to by zrobiło te schody na dwa takie. No. Ech, tutaj będzie taki w ogóle olbrzymi hol. Olbrzymi hol z, aż do tego drugiego sufitu. Taki jest plan przynajmniej. I mam nadzieję, że uda mi się ten plan zrealizować. Eee, I że tutaj się jeszcze jakieś takie... A zresztą co wam będę mówił? Dopiero jak zacznę robić, to wam będę mówił, co będę tutaj planował jeszcze, co tutaj ma... Tutaj się znajdzie po prostu, jak to będzie zrobione. W sumie to myślę, że to tak chyba nie ma co więcej, żebym się rozgadywał. Bo, bo po co, Coolphone, masz tyle pitoli rzeczy, nie? Jak nic sensownego nie robisz. <laughs> Wystarczy, że prawie całego live'a mieliście e, zestawiania ścian tym e, w zamku wróżkowym, nie? To, to chyba, chyba nie ma potrzeby, żebym was już tutaj męczył jeszcze stawianiem jakichś yy, klocków, schodków, yy, płotków i tym podobnych. Także ja wam w tym momencie serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że nie było jakoś strasznie mega nudno, chociaż no wiem, odcinek nudny, bez młoteczki, bez mitorka, bez purposza. Ja wiem, ale no, no, no tak wyszło. Tak wyszło. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że następnym razem już się ktoś pojawi z ekipy, nie? Nie tylko po to, żeby wysadzić creepera w środku. <laughs> Ej, zaczyna to fajnie wyglądać. Myślę, że jak to trochę jeszcze akcentów takich podrzucam tutaj na przykład jeszcze... Mm, dobra, to jeszcze nie kończę. Jeszcze, jeszcze wam pokażę, co tutaj chcę zrobić, żeby jak to... Tylko czekaj, czy może na tym... W sumie na tym i na tamtym bym to zrobił. Może to wyjść nie głupio. Eee, przynajmniej taką mam nadzieję.
Takie podpory, nie? Tylko zastanawiam się, czy one z płotku będą dobre, czy nie lepsze będą z bloków na przykład. Zaraz to zrobię i zobaczymy. Jeszcze, jeszcze wspólnie ocenimy. No fajnie, fajnie, że mi w takim momencie, kurde, brakło materiałów. No dlaczego? Dlaczego ja się pytam? Yy, płotek dębowy, proszę, dziękuję. Chociaż to myślę, że będzie lepiej wyglądało. Więc to będzie lepiej wyglądało chyba z bloków, chociaż... Może niekoniecznie. Jeśli tam faktycznie drugie wstawię, to może wyglądać niegłupio. Dobra, to dzięki w takim razie. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!